Robimy pierwszą dziurkę. Znajdujemy się w takiej pięknej scenerii, zobaczcie. Dookoła, zobaczcie widoczek. Tu taka skałka. 23 dzień marca. Dobrze mówię? Tak, 23 dzień marca, słuchajcie. I jesteśmy w Norwegii. I próbujemy złowić pstrąga lub palię jeziorową spod lodu jeszcze. No słuchajcie, zobaczcie, kwestia lodu. Cały świder już wszedł, a ja jeszcze robię otworek. Zobaczcie. Poziom lodu do tego świdra 45 cm. Chyba bezpiecznie, co? No i mamy rybkę. Jest pierwsza rybka. Zobaczymy, co my tu mamy. Ładnie walczy. Tak, jest dobrze. Pięknie walczy rybek. Zobaczcie, co się dzieje. Tak, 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 tak. Coraz bliżej, coraz bliżej. Jest! Proszę bardzo. Zobaczcie. Jaka piękna rybcia. Piękny pstrążek. Proszę bardzo, jaki piękny pstrążek, widzicie? Piękna rybcia. Arktyczny pstrążek. Słuchajcie, to jeszcze parę tipsów odnośnie przynęt i sposobów poławiania pstrąga potokowego lub pali jeziorowej, tak zwanego rodinga tutaj w Szwecji. Oringa, czyli pstrąga potokowego. Bäcköring dokładnie to się nazywa po szwedzku, bäcköring. Słuchajcie, ja używam Krótkowędkę podlodową z kołowrotkiem, takim najmniejszym kołowrotkiem, co można też w lecie stosować. Do tego spławiczek, świetlik błyszczący na czerwono. Jest zielony, jest czerwony, ja używam czerwonego. I do tego końcówka z robaczkiem, z kilkoma dzikunami, kilkoma białymi robakami. Słuchajcie, to wszystko na przelotowym na przelotowym spławiku. Na odpowiednią głębokość spuszczamy, sprawdzamy głębokość, podciągamy bodajże 10-15 cm nad dnem, żeby to było. I wtedy zostawiamy tak i ryba wtedy bierze. Jeżeli jest oczywiście. Jeśli chodzi o podlodówkę z mormyszką, z kiwokiem, ja używam podlodówki i takich tutaj wymyślnych troszkę świecących, fluorescencyjnych mormyszek. Tu jest górna mormyszka, która jest plastikowa, ona troszkę inaczej pracuje niż ta dolna wolframowa. Na obydwie zakładam białe robaczki w kolorze białym, czerwonym. Dodatkowo albo robaczek, tak jak tutaj jest, czerwony mały, albo imitacja ochotki na tej. Takim zestawem pracujemy. Nie, pracujemy. Ważna rzecz, jeżeli chodzi o te pstrągi tutaj, w takich jeziorkach norweskich, szwedzkich, górskich, zauważyłem jedną zasadę. Nie pracujemy jak z okoniem, czyli nie robimy tak zwanej windy. Robimy kilka ruchów i zostawiamy, czekamy na reakcję. Robimy kilka ruchów, zostawiamy, czekamy na reakcję. Najwięcej, najczęściej brań jest w momencie wpuszczenia przynęty do przerębla, zejście do dna, podniesienie chwilę tylko i od razu jest reakcja. Jeżeli jest ryba, jest reakcja. Jedno, dwa brania, zmieniamy przerębel. Taka jest zasada. To tyle. Drugi dzień w akcji koło Trondheim, łowienie podlodowe. Takie wyniki. Są brania, coś się dzieje. Piękna sceneria. Pogoda nas wczoraj nie rozpieszczała, ale dzisiaj już jest o wiele lepiej. Kontynuujemy. A te rybki tutaj to są palie jeziorowe i pstrągi potokowe. Zapewne smaczne będą na wędzarce. No słuchajcie, a tu jest nasza nagroda z dzisiejszego wędkowania. Zobaczcie sobie. Ho, ho, ho. Świeżo wędzona rybka z górskiego jeziorka. Dwie palie, dwa pstrągi. Tak to wygląda. Co wy na to? Piękna sprawa, nie? Słuchajcie, żegnamy się w deszczowej aurze. Deszcz nas wygonił właściwie już do samochodu. Także na koniec tylko pokażę wam miejscówkę mniej więcej, w której jestem. Widzicie, to już mgły całkiem nad jeziorem.
Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się, lajkujcie jak chcecie, jak Wam się podobał film, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!